Może wieczór właśnie, bo nie dał rady, bo ogólnie jak Krzysztof się rozkręci, nie wiadomo o czym zaczyna gadać, to po prostu to właśnie chciał, o, chrupki właśnie, o, co przyniosłem, widzowie przynieśli, a ty teraz chrupiesz. Do smacznego tobie życzę.
Dziękuję.
No właśnie, co jeszcze mogę powiedzieć. Bardzo dziękuję dla tych widzów, że po prostu, że była pielęgniarka, że tam zapłaciłem i po prostu y, chcieli z Krzyśkiem zrobić zdjęcie, a Krzysiek powiedział, że sto złotych, ale oni pojechali i zakupy zrobili. Bardzo szanuję was za to, a ja musiałem te sto złotych właśnie dla pielęgniarki dać. Chyba sami widzieliście tę pielęgniarkę. Bardzo dziękuję, że mogłem dla was po prostu, że na pamiątkę zrobiliście ogółem zdjęcie. Ogółem jesteście ogółem wspaniałymi ludźmi, że chcieliście ogółem. No, wyszedłem. Jest tak, a nie inaczej. No, wieczór, która tam godzina.
Za dziesięć dziewiąta.
No właśnie. No teraz będę nagrywał, bo muszę zobaczyć tą kamerę, ponieważ coś tam z kartą nie tak, ale mogłem, chociaż nagram ten film dla was, żebyście wiedzieli, że, że ja dla was ogółem bardzo dziękuję za to, że ogółem, że ja odprowadziłem, jak ktoś mówi, pielęgniarkę, złożyłem bramkę, całe te i po prostu zobaczyliście, chyba czekaliście i po prostu zobaczyliście, przywitaliście się i bardzo wam za to ogółem dziękuję, że mogłem was też zobaczyć. Zobaczyliście ogółem mnie na żywo i dziękuję za te ogółem dary Boże, jak to się mówi. I dobrego wieczoru i nocy życzę wam ogółem. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć.